Siemanko, z tej strony Matix, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Jest to kolejny film, w którym pokażę wam mapkę na zdobycie dużej ilości expa w Fortnite. Ale zanim jednak przejdziemy do mapki z dzisiejszego odcinka, to przypominam wam, że w sklepie z przedmiotami jest do wpisania mój kod, czyli kod Matix przez 2x na końcu. Jeżeli planujecie coś ze sklepu sobie zakupić, to możecie zrobić zrzut ekranu właśnie z zakupu z moim kodem i wrzucić go na mój serwer Discord, do którego link jest w opisie pod tym filmem. Wtedy otrzymacie ode mnie specjalną rangę wspierającego. Teraz w sklepie jest dużo ciekawych skinów, dlatego jeżeli właśnie macie ochotę na któregoś z nich, no to was nic nie kosztuje, możecie sobie ten kodzik wpisać, a mi tym bardzo pomożecie. Od ostatnich filmów doszło mi paru wspierających, dlatego bardzo wam wszystkim dziękuję za wsparcie, a osobom, które wesprzą mnie na przykład po tym filmie, to już teraz również chciałbym podziękować, bo tak jak mówię, was to nic nie kosztuje, jest to tylko wpisanie kodu, a mi to naprawdę pomaga, wspiera mój kanał, no i wspiera też mój rozwój, tak? Za co oczywiście jeszcze raz dziękuję. A teraz przechodzimy już do mapy z dzisiejszego odcinka, która ma następujący kod. 5340 myślnik 7397 myślnik 5813. Klikamy Enter. To jest dokładnie ta mapa, jak widzicie jest ikonka expa, czyli wszystko jest poprawne. Klikamy opcję gry prywatną. Klikamy wybierz, graj, ładuje się na mapę. No i zaraz oczywiście pokażę wam, co trzeba zrobić dalej. Ok, także kiedy zostaniemy już załadowani na mapę, musimy udać się do tych dwóch <laughs> przerażających bananków. Wchodzimy na tego po lewej stronie, wykonujemy na nim losową emotkę i zostajemy przeteleportowani na dalszą część mapy. W tym miejscu mamy już dobrze wam znany timer, tym razem jest to 10 minut, musimy go przeczekać, niestety innej opcji nie ma. Jest tu jakiś grappler, dlatego polecam wam sobie od razu parę takich wziąć. No i co, przeczekamy i ja pokażę wam, co trzeba potem robić dalej. Ok, nasz timer dobił do zera. Klikamy sobie ten przycisk, aktywujemy AFK XP, wchodzimy w portal i w tym miejscu będziemy musieli się udać w ten prawy dolny róg, także udajemy się tam. Podbiegnę sobie, żeby było szybciej. Teraz będziemy musieli sobie trochę pobudować i dokładnie w tą stronę budujemy na start 11 ramp do góry. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i 11. Teraz stawiamy jedną podłogę, odwracamy się w prawo, stawiamy 3 rampy, 2, 3, 5 podłóg, raz, 2, 3, 4, 5. Odwracamy się w lewo, budujemy 7 ramp, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i stawiamy jedną podłogę. I w tym miejscu mamy przycisk, aktywujemy go i zdobywamy, jak widzicie, expa. Spore ilości, dlatego polecam wam sobie to wykonać. Wskakujemy do portalu, wracamy na naszą mapkę. Udajemy się dokładnie w to samo miejsce, w którym przed chwilą budowaliśmy.
I tutaj w tym miejscu w lewym górnym rogu powinien być przycisk, to możemy sobie zniszczyć. Mamy tutaj przycisk, aktywuję go. I jesteśmy przeteleportowani na dalszą część mapy, gdzie będziemy szukać ukrytych przycisków. Pierwszy z nich znajdziemy w budynku po lewej stronie z tą czwórką nad drzwiami. Wchodzimy do niego. Teraz wchodzimy tutaj w lewo przez te drzwi. Skakujemy sobie na tą maszynę. Tutaj stajemy, patrzymy do góry i tutaj jest przycisk. Klikam E. I został on odblokowany. Wracamy z powrotem do portalu. I teraz szukamy kolejnych ukrytych przycisków. Aby odnaleźć kolejny przycisk, musimy wybudować tym razem w tą stronę, dokładnie z tego lewego dolnego rogu, także udamy się do niego. W tym miejscu będziemy budować w tą stronę, także kolejno budujemy 10 podłóg. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Budujemy teraz 3 rampy. Raz, 2, 3. Stawiamy jedną podłogę. Odwracamy się w prawą stronę, stawiamy 9 ramp. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i na koniec stawiamy jeszcze 3 podłogi. Raz, 2 i 3. W tym miejscu, jak widzicie, jest przycisk, klikam E. Aktywujemy go i zgarniam kolejną sporą ilość expa. Przechodzimy sobie do portalu i wracamy na naszą część mapy, z której przed chwilą budowaliśmy. Pod ostatnimi odcinkami parę osób pisało mi, że te mapki im nie działają, że zdobywają tego expa bardzo mało albo w ogóle. Z tego co wiem, w Fortnite jest limit expa na trybie kreatywnym i danego dnia możecie tego expa zdobyć daną ilość. Po prostu im więcej gracie, im więcej gracie mapek na trybie kreatywnym, tym mniej tego expa możecie potem z tych moich mapek, które pokazuję w moich filmach, zdobywać. Także zależy to od wielu czynników. Ja na przykład z tych mapek raz zdobywam więcej expa niż osoby z komentarzy, czasami zdobywam go mniej, także jest to trochę taka loteria. Ale no generalnie chwalcie się po tym odcinku w komentarzach, ile tego expa wy zgarnęliście, bo jestem ciekaw, ile te mapki realnie dają wam tego expa, ponieważ no ta nie dała mi na przykład tyle expa, co mapa z poprzedniego odcinka, także naprawdę jest to wszystko różne i zależy, tak jak mówię, od wielu czynników. A ja teraz udam się z powrotem w to miejsce, z którego przed chwilą budowaliśmy. Stanę sobie tutaj w lewym rogu, popatrzę do góry i tutaj powinniśmy mieć przycisk, jest on w tym miejscu, klikam E. Zostaję przeteleportowany na dalszą część mapy, no i tutaj oczywiście jest ukryty przycisk. Co ciekawe, przed nami jest ogromny dom, ale my wcale nie będziemy do niego wchodzili. Wskakujemy sobie tutaj, wybiegamy poza ten płot i udajemy się w ten oto róg.
Idziemy w to oto miejsce, jak widzicie, jest tu taki mały fotelik, na nim jest przycisk, klikam E. No i zgarniam expa. Wchodzę do portalu, no i wracam na mapkę. To oczywiście jeszcze nie jest koniec. Teraz musimy się udać w ten oto róg i będziemy budowali dokładnie w tę stronę. Zaczynamy od wybudowania 12 ramp do góry, także 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Teraz budujemy 7 podłóg w lewo, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Teraz odwracamy się znowu w lewo, budujemy 9 ramp. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I stawiamy na koniec jeszcze jedną podłogę i tu naprzeciwko jest przycisk, który tak jak poprzednie doliczy nam kolejnej ilości expa. Tym razem nic się nie zmienia, wracamy z powrotem do miejsca, z którego budowałem, a akurat aktualnie przebiłem 100 tysięcy expa z tej mapy. Udajemy się w to oto miejsce. Tutaj na dole w rogu powinien być przycisk. To możemy sobie zburzyć, jest on tutaj. Klikam E. Jesteśmy przeteleportowani znowu na dalszą część mapki i tutaj też jest oczywiście ukryty przycisk. W tym miejscu musimy sobie zeskoczyć na sam dół, także zejdziemy sobie. Najlepiej byłoby wlecieć sobie tutaj na lotni, tylko musimy znaleźć dokładnie to miejsce. Szukamy takiego małego kosmity, który jest tutaj gdzieś ulokowany. Już wam pokazuję, gdzie on się znajduje. Powinien być on tutaj na spodzie. Jest to dokładnie to miejsce, taka wystająca platforma. Mamy po to grappler, wskoczymy sobie na nią. No i tutaj w tym miejscu jest alien, na nim jest przycisk, który oczywiście, tak jak już bardzo dobrze wiecie, daje nam expa. A ja wracam na naszą mapkę, żeby pokazać wam już prawie że końcowy przycisk ukryty na tej mapie. Teraz, jak się pewnie domyślacie, udajemy się w prawy górny róg. W tym miejscu będziemy budowali dokładnie w tę stronę. Zaczynamy od wybudowania 10 podłóg, będzie to najszybsze budowanie. 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Teraz odwracamy się w lewą stronę, budujemy 10 ramp. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I stawiamy jeszcze 3 podłogi. Raz, 2 i 3. I przed nami jest przycisk. Przycisk interakcji. Zdobywamy go i możemy sobie na spokojnie wrócić na mapkę.
Udajemy się ponownie w to miejsce, z którego budowaliśmy i tak jak przy poprzednich krokach, udajemy się do tego rogu, patrzymy w górę, mamy tu przycisk. Jesteśmy przeteleportowani tutaj i teraz pokażę wam, gdzie tym razem jest ukryty przycisk. Ok, tutaj udajemy się do tej chaty. Lewą częścią schodów wchodzimy na górę. Wychodzimy przez te drzwi i tutaj za krzesłem powinien być przycisk. Jest on w tym miejscu, muszę na niego nacelować, jest tutaj. Klikam przycisk interakcji, no i oczywiście zdobywam expa. No i na tej mapce to by było na tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie pod nim łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem na moim kanale, bo lecimy po 100 tysięcy subskrypcji. Dajcie znać w komentarzu, ile expa zgarnęliście z tej mapy oraz który macie obecnie level karnetu w Fortnite. I pamiętajcie jeszcze o moim kodzie twórcy w sklepie z przedmiotami, czyli kodzie matix przez 2x na końcu. Przypominam, że jeżeli dokonacie z nim jakiegoś zakupu, możecie zrobić zrzut ekranu i wrzucić na mój serwer Discord, do którego link jest w opisie pod tym filmem. Ja dziękuję wam bardzo za oglądanie tego filmu, trzymajcie się, do kolejnych i cześć!